Instrukcja obsługi lodówko-zamrażarki. Tutaj tym przyciskiem uruchamiamy lodówkę, przytrzymujemy do momentu zapalenia się wszystkich funkcji. W tym momencie lodówka jest ustawiona w tryb automatyczny, zapaliła się nam literka A. Z racji tego, że stoimy na postoju, kamper jest wyłączony, lodówka korzysta z gazu. Tutaj jest taka ikonka, taki płomyk, to znaczy, że lodówka w tym momencie chodzi na gazie. Tutaj te cztery kreski, co nam się podświetlają, to jest oznaczenie, z jaką siłą lodówka, czy też zamrażarka chłodzi, czy też mrozi, tak? Najczęściej lodówka będzie ustawiona w trybie automatycznym, gdyż ten tryb jest najwygodniejszy. W tym momencie, tak jak mówiłem, stoimy na postoju, nie jesteśmy podłączeni do prądu. Auto jest wyłączone, nie chodzi, silnik zgaszony. Jedyne źródło zasilania, jakie lodówka może sobie wziąć, to jest gaz. I tak też widać, jesteśmy na gazie. W momencie, kiedy samochód odpalimy, automatycznie lodówka przerzuci nam się w tryb, tutaj w ten akumulatorek, taki jaki widać. To będzie oznaczało, że lodówka już chodzi w trybie elektrycznym na 12 V. W momencie, kiedy się podłączymy do prądu, czyli źródło zasilania zewnętrzne 230 V, jest to najbardziej wydajna, że tak powiem, opcja dla lodówki i dla zamrażarki. Wtedy nam podświetli się tutaj oto taka wtyczka. Też się pali na niebiesko. I tak jak mówię, jeżeli lodówka jest w trybie automatycznym, wszystko nam się będzie z automatu załączało. Odpalimy samochód, automatycznie przerzuci nam się na akumulator. Jeżeli podepniemy się do prądu, lodówka automatycznie z gazu przerzuci nam się na prąd. Jeszcze może pokażę, jak ustawić manualnie zmianę. Żeby zmienić to manualnie, przytrzymujemy ten guzik. Zaczyna mrugać nam pozycja A, czyli automatyczna. I tym strzałkami sobie przestawiamy sami. Można sobie przerobić to manualnie. Na 230 V, na 12, na gaz. Tak? My korzystamy z automatu. Zostawiam na automacie, zatwierdzam. Kolejne ikonki mrygają nam, z jaką siłą lodówka ma mrozić, chłodzić. I tutaj tymi strzałkami też sobie to zwiększamy lub zmniejszamy. Najczęściej ustawiamy sobie na maksa. Jeżeli mamy wyższą temperaturę na zewnątrz, to oczywiście jak najbardziej na maksa. Jeżeli tam niższa jest, tak jak teraz dzisiaj, to możemy ustawić sobie na 4 kreski wystarczająco. I tak samo sobie tym guzikiem zatwierdzamy. I tak jak widać, lodówka jest w automacie, chodzi nam na gazie.